Z karty pamięci wrzucić, to możemy zrobić to tutaj, złapie jakąś ostrość, złapało, tak? No i jest normalnie włącznik, cały ekran jest, słuchajcie, dotykowy. No i takie radyjko będę chciał mieć zamontowane, mam takie dwa. Takie radyjko będę chciał mieć zamontowane w pracowni żony, że można sobie podejść do ściany, kliknąć, bo panel jest dotykowy, można sobie Radio FM włożyć, można sobie swoją muzykę, można się z internetem połączyć i sobie coś tam na przykład z YouTube'a słuchać, a drugie będę chciał mieć w kuchni, jeżeli telewizor będzie podwieszony, nic nie będzie brzękotał, aby człowiek chciał, żeby muzyczka się posączyła, no to sobie bierze takie radyjeczko. Przy tym radyjku mam zestaw 4 głośników w salonie i 2 głośników będzie w drugim zestawie radyjka w pokoju, w pracowni żony. Tak więc powiem Wam szczerze, gadżet też jest dosyć ciekawy, też zobaczcie, pasuje do tej puszki. No i tak mniej więcej będzie wyglądał mój zestaw. Może